Droga na odcinku Zagórów-Ląd jest bardzo niebezpieczna i stwarza utrudnienia dla użytkowników ruchu drogowego, ale dodatkowo jest bardzo bogata w walory przyrodnicze. No jest rozwiązanie tego problemu, mianowicie istnieje potrzeba zbudowania ścieżki rowerowej, o której się już mówi od trzydziestu lat. Mamy pomysł i chcemy, aby taka ścieżka, którą nazywamy estakadą nadwarciańską, pojawiła się kilka metrów od drogi na łąkach. W ten czas będzie bezpiecznie, a także będzie można korzystać z tych dóbr przyrody.
Przyszedł mi do głowy taki pomysł, ponieważ dwadzieścia lat się zajmuję budową pomostów stałych, pływających, że być może w tych trudnych warunkach, które tutaj są, ponieważ droga, jezdnia w całości pokrywa sto lat, ponad sto lat temu usypaną groblę na, na tych łąkach lądzko-zagórowskich, że tutaj poszerzenie jej w sposób naturalny, taką starą techniką budowlaną, nasypy i tak dalej, byłoby bardzo trudne i bardzo kosztowne. Więc pomyślałem, żeby wykorzystać to, czym my się zajmujemy, w czym mamy jakieś doświadczenie już wielo, wieloletnie, jak wspomniałem, że idealnym praktycznie rozwiązaniem tutaj byłaby budowa ścieżki, ścieżki kładki, która by biegła równolegle do drogi, zbudowana na zasadzie pomostu. Chcę podkreślić pomostu, a nie mostu, to jest istotna różnica. Byłoby to przedsięwzięcie mało inwazyjne, mało szkodliwe dla, dla tego środowiska, które tutaj się rozwija, a przede wszystkim najszybsze i najtańsze.
Niewątpliwie byłby taki obiekt otwarty, jeszcze do tego w jakiś sposób rozreklamowany, atrakcją turystyczną. Brak takowych obiektów na terenie całego parku krajobrazowego. A gdyby jeszcze pomyśleć o przyszłości, być może o pewnej jego rozbudowie, uatrakcyjnieniu, w szczególności właśnie pod kątem przydatności dla edukacji przyrodniczej, no to taki obiekt byłby magnesem niewątpliwie dla szerszych, szerszych rzeczy, rzeszy społeczeństwa, to nie tylko, nie tylko lokalnego.
Jak to możliwe, że planuje się przebudowę drogi Zagórów-Ląd, a zapomina się o ścieżce rowerowej, dzięki której piesi i rowerzyści będą mogli bezpiecznie przemieszczać się i podziwiać walory przyrodnicze Nadwarciańskiego Parku Krajobrazowego? Jak to możliwe, że planuje się przebudowę stu kilometrów dróg w powiecie słupeckim, a zapomina się o zaledwie dwukilometrowym odcinku? Wszyscy wiemy, że nie da się poszerzyć drogi z Zagórowa do lądu, co uniemożliwia budowę tradycyjnej ścieżki rowerowej.
Wyjście jest tylko jedno. Estakada przez łąki wzdłuż istniejącej drogi.
Estakada przyciągnie turystów z Polski i z zagranicy. Stanie się turystyczną perłą architektoniczną w powiecie słupeckim. Czy chcielibyście Państwo przespacerować się tą kładką albo przejechać się rowerem, będąc jednocześnie na terenie łąk? Czy miło byłoby Wam usiąść na tarasie widokowym i podziwiać przyrodę? I nasuwa mi się jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Jak bezpiecznie przejechać rowerem z gminy Zagórów do gminy Lądek? Nie ma innego rozwiązania. Potrzebujemy pomostu, czyli estakady nadwarciańskiej.
Budowa drogi to olbrzymie koszty. Jeżeli chcielibyśmy taką ścieżkę rowerową poprowadzić wzdłuż drogi przez nasyp, te koszty będą jeszcze większe. Dlatego idealnym rozwiązaniem będzie postawienie jej na palach. Będzie to dużo tańsze i zapewni nam większe bezpieczeństwo. Nawet jeżeli zbudujemy ścieżkę rowerową wzdłuż drogi, będzie to cały czas zagrożeniem mijających nas samochodów. Jeżeli ta ścieżka będzie poprowadzona obok drogi z pewnym dystansem, zapewnimy bezpieczeństwo.
Niektórzy uważają, że problemem będzie dzierżawa lub wykup ziemi od właścicieli. Tak naprawdę właściciele gruntu nic nie stracą. Ten odcinek i tak znajduje się przy drodze. Czy ktoś tutaj widział pasące się krowy lub rosnące zboże? Nie, dlatego że odcinek szerokości dwóch metrów jest martwy od produkcji roślinnej. Wydzierżawiony czy odsprzedany grunt nie przeszkodzi właścicielom w użytkowaniu ziemi.
Estakady i pomostowe ścieżki rowerowe buduje się na całym świecie. Tego typu rozwiązania stosuje się na wydmach, na łąkach, w lasach, a nawet w koronach drzew. Ścieżki pomostowe są najlepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o przyjazność dla przyrody, gdyż nie ingerują w środowisko naturalne roślin i zwierząt. Poza tym stanowią doskonałe punkty obserwacyjne i widokowe. Zachęcają do aktywności ruchowej i kontaktu z przyrodą.
Jestem przekonany, po pierwsze korzystając ze swojego wieloletniego doświadczenia, że jest to radykalnie tańsze przedsięwzięcie. Mieliśmy okazję budować takie pomosty na starorzeczach rzeki Pilica w Warce, czy na terenie Śnieżycowego Jaru w nadleśnictwie Łopuchówko, w znacznie trudniejszych warunkach terenowych i to się do dzisiaj znakomicie sprawdza. Jestem zatem przekonany i wiem, mam podstawy wieloletniego doświadczenia, iż będzie to przede wszystkim realizacja szybsza, tańsza i bardzo efektowna.